Niech Pan obdarzy Was pokojem. Poniedziałek 20 tygodnia okresu zwykłego. Kontynuujemy w pierwszym czytaniu lekturę z księgi proroka Ezechiela. I jak na proroka przystało, nie tylko mówi, ale pokazuje swoim życiem. Prorocy bardzo często czynili znaki prorockie, co potem będziemy też widzieli w życiu Jezusa Chrystusa, co ma prowokować do pytań i z jednej strony też do naśladownictwa. Dziś Ezechiel otrzymuje bardzo trudną próbę. Jeszcze Bóg mu nie mówi, co to będzie, ale zapowiada mu: oto zabieram ci nagle radość twoich oczu, ale nie lamentuj, ani nie płacz, ani nie pozwól, by płynęły ci łzy. Wzdychaj w milczeniu, nie przywdziewaj żałoby jak po umarłym, zawiąż sobie zawój dookoła głowy, sandały włóż na nogi, nie przysłaniaj brody, nie spożywaj chleba żałoby. Tak jest przygotowany przez Pana Boga Ezechiel i my dowiadujemy się, co się następnie stanie. Mówiłem do ludu mego rano, a wieczorem umarła mi żona i uczyniłem rano tak, jak mi rozkazano. To znaczy nie pokazywał tych zewnętrznych znaków żałoby, które były pewnie w tamtej czasie i w tamtym kulturze popularne właśnie, że widać było, że ktoś jest w żałobie poprzez sposób ubierania się, zachowania, czy nawet jedzenia posiłków. I to wywołuje wiele pytań u sąsiadów i tych, którzy Ezechiela znają i wiedzą, że jest pobożny i właśnie powinien się w określony sposób zachowywać. Dlatego przychodzą do niego i mówią, czy nie wyjaśnisz nam, co oznacza dla nas to, co czynisz? No, niesamowite pytanie, bo nie pytają go o niego. My byśmy oczekiwali, że powinni przyjść, zapytać, jak się czujesz, jak ci pomóc, jakie są teraz twoje smutki, co możesz nam od siebie wyrazić. Oni pytają go, wiedząc, że jest prorokiem, czyli niejako ma pewną funkcję publiczną, czy wyjaśni, co to jego właśnie zachowanie, ta postawa, całe to wydarzenie znaczy dla nich. No, w sumie dobrze to odczytują, to nie znaczy, że oni nie mają empatii i zrozumienia, ale wiedzą, że jest prorokiem i cokolwiek dzieje się w jego życiu, jest przekazem od Boga dla nich, nawet tak trudne wydarzenia. My znamy proroka Ozeasza, który również miał trudne wyzwanie, kiedy Pan Bóg powiedział mu, aby kobietę lekkich obyczajów wziął za żonę. I oni wiedzieli, że to nie jest jakaś fanaberia jego, czy właśnie tylko i wyłącznie jego pomysł, ale Bóg poprzez ten znak prorocki chce coś powiedzieć całemu ludowi. Tutaj Dzieje się, byśmy powiedzieli, odwrotnie, on akurat żonę traci, ale jego zachowanie jest znakiem. W Kościele bardzo często mówimy o czymś takim jak znaki czasu, abyśmy umieli rozpoznawać znaki czasu, czyli czytali tą rzeczywistość, która jest wokół nas i starali się ją zrozumieć. My często to robimy, ale głównie w znaczeniu jakimś ekonomicznym albo może politycznym. Próbujemy wiązać pewne wydarzenia i pewne fakty. Są różne nawet teorie spiskowe. No, dzisiaj przy internecie, kiedy mamy różne wiadomości i różnych ludzi, którzy próbują nam to połączyć, raczej wchodzimy w tą działkę ekonomiczno-polityczną. Szukamy właśnie jakichś powiązań, szukamy jakichś spisków. Ale dzisiaj to słowo zachęca nas, żebyśmy my jako ludzie wierzący nie tylko kierowali się polityką, ekonomią, żebyśmy nie tylko kierowali się emocjami. Jak widzimy, Pan Bóg w jakiś sposób stopuje te emocje Ezechiela, ale żebyśmy kierowali się wiarą. Bo faktycznie, kiedy wejdziemy w pewne teorie spiskowe, może to nas pochłonąć. Jeśli zbyt wejdziemy w emocje, również nas to pochłonie i nie będziemy potrafili właściwie odczytać tego, co dzieje się w naszym osobistym życiu i tego, co dzieje się w całym Kościele. Więc Ezechiel jest słowem, które wypowiada, ale jednocześnie jest również i znakiem dla tych ludzi i oni o tym wiedzą. Dlatego pytają go, co to znaczy. I Bóg chce powiedzieć, ja też coś straciłem, bo przecież straciłem naród, straciłem święte miasto, straciłem świątynię, gdzie byłem i wielu z was straciłem, dlatego że odeszliście od wiary. Ale właśnie nie ubolewam, emocje mnie nie pochłaniają, poprzez te emocje nie podejmuję błędnych decyzji, ale staram się być wierny i wytrwały w przymierzu. To mówi Bóg i ich zaprasza do podobnych zachowań, tym bardziej, że kontekst niewoli babilońskiej cały czas jest trudny i Bóg próbuje, żeby się nie rozsypali zarówno na poziomie religijnym, jak i tym emocjonalnym, że mogą faktycznie wpaść w całkowite załamanie, w całkowitą depresję i odejść od Pana Boga, myśląc sobie, że On ich zostawił, zawiódł i już nie działa. I wiemy, że tak się działo w Babilonii. Wielu zaczęło robić tam interesy, wielu się pozałamywało, wielu poszło i przeszło na inną religię i została tak zwana reszta Izraela. Ale Bóg przewiduje, pozostaje pytanie, czy my właściwie będziemy potrafili wiele rzeczy odczytać. W Starym Testamencie, w tym pierwszym czytaniu, które mamy, widzimy pewien smutek. Na szczęście mamy też i dobrą nowinę, i Nowy Testament, gdzie jest radość. Oczywiście jedno i drugie pochodzi od Pana Boga, nie robimy tu żadnej polaryzacji ani konkurencji. Niemniej od razu dostajemy też promyk nadziei w Nowym Testamencie. Chrystus zaprasza do szczęścia, ale szczęścia po swojemu, to znaczy tak jak to Chrystus rozumie, a nie tak jak my byśmy chcieli. Czytamy tą Ewangelię, O tak zwanym bogatym młodzieńcu, który przychodzi do Chrystusa, zadaje mu pytania o życie wieczne, fundamentalne, podstawowe pytanie o życie wieczne. I Chrystus daje pewną propozycję. Najpierw pierwszą podstawową, byśmy powiedzieli uniwersalną, czyli o to, aby zachowywać przykazania. Nawet te przykazania wymieniają i widzimy, że to jest ta druga tablica od czwartego przykazania, czyli te, które są bardziej w relacji ludzkiej, te, które porządkują życie między ludźmi. Ale później Chrystus prowadzi go dalej, byśmy powiedzieli, do tej pierwszej tablicy, tam gdzie są przykazania związane z Panem Bogiem, w relacji z Bogiem. No i tutaj widzimy, że ten młodzieniec się już zatrzymuje. Zostaje zaproszony przez Pana Jezusa do tego, aby poszedł za Nim, czyli wszedł w tą głęboką, wyjątkową relację. Idź, sprzedaj co posiadasz, daj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Właśnie skarb w niebie, przecież pytał, jak osiągnąć życie wieczne, to jest ten skarb w niebie. Jest zaproszony do tego, żeby pójść za Chrystusem i być szczęśliwy, bo Chrystus nie powołuje nas do nieszczęścia i tragedii. Ale on odchodzi zasmucony, no bo ma wiele posiadłości. Właśnie teraz jest ta decyzja, co tak naprawdę jest jego skarbem. Choć dostał propozycję, jak być szczęśliwy, odchodzi zasmucony. I to jest ciekawe, bo my patrzymy na ten warunek, który jemu dał Chrystus, jako warunek dla wszystkich, ale w Ewangelii nie pojawia się takie zaproszenie w innym kontekście. Czy to do Piotra, Andrzeja, Jakuba czy Jana, jak mówi Pan Jezus, powołując ich, mówi: pójdźcie za mną. Nawet kiedy powołuje bogatego celnika Mateusza, nie mówi mu: idź, sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim i pójdź za mną, tylko krótko, lakonicznie mówi: pójdź za mną. Widzimy, że Chrystus patrzy na każdego w sposób wyjątkowy, indywidualny i takie właśnie daje mu wezwanie, specyficzne tylko dla niego. To też ważne jest dla nas, bo myślimy, że za każdym razem tak trzeba. Mateusz zrobił to sam, Piotr, Andrzej, Jakub, Jan zrobili też to sami, w takim porywie serca. Tu trzeba było trochę może bardziej sprofilować to powołanie dla tego bogatego młodzieńca, ale on to dostaje. Owszem, potem święty Franciszek otrzymuje też tą Ewangelię i ona jest dla niego wiodąca, ale odczytuje ją dla swojego życia i potem dla braci. Mówi, jeśli chcecie iść za mną, zostać moimi braćmi, naśladować mnie tak, jak ja naśladuję Chrystusa, to to jest nasze wezwanie, bo to mi dał Pan Bóg. Ale nie jest to dla wszystkich i nie jest konieczne, bo najpierw Chrystus mówi o przykazaniach. To jest coś uniwersalnego dla wszystkich, do zdobycia życia wiecznego, a potem, jeśli chcemy, możemy iść głębiej i możemy iść dalej. Obyśmy potrafili odczytywać i te znaki czasu, które dzieją się wokół nas, i odczytywać ten głos Pana Boga, do czego nas zaprasza, a zawsze w perspektywie dalszej jest szczęście i jest życie wieczne.
Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.